Cześć! Przerywamy przegląd komiksów studia Lane, aby powitać nową serię na naszym rynku. Prosto od wydawnictwa Ongrys, Bruno Brazil ze scenariuszem Grega i rysunkami Williama Vance'a. Historia wydania tego komiksu w Polsce zasługuje na to, aby powiedzieć o niej kilka słów. Pierwotnie seria została zapowiedziana przez wydawnictwo Sideka. Ta oficyna działała na naszym rynku od 2013 roku, wydając takie tytuły jak Koziorożec czy Wielki Martwy. I w 2018 roku to wydawnictwo zapowiedziało nowe publikacje, a wśród nich właśnie Bruno Brazila, który miał się ukazać w trzech tomach w cenie 139 zł 90 groszy za każdy. Od tej kwoty Sideka zaproponowała zniżki dla osób, które zdecydują się dokonać przedpłaty. Dodatkowo prenumeratorzy, jak ich nazwano, mieli również otrzymać slipcase na komplet serii. Całą historię możecie prześledzić na facebookowym profilu Sideki. Jaki był jej epilog? Ludzie powpłacali pieniądze, a wydawnictwo zapadło się pod ziemię. Kilka miesięcy temu pojawiły się informacje o jego upadłości. I wtedy wchodzi Ongrys, który nie tylko rozpoczął wydawanie Bruno Brazila w tomach zbiorczych, ale również w formie pojedynczych albumów w miękkiej oprawie. Ja zdecydowałem się na integral. Twarda oprawa, 224 strony w kolorze, na dobrej, matowej kredzie. Cena wydawcy 110 zł. Na gildii dostaniemy obecnie 20% zniżkę. Za przekład odpowiada Jakub Tialsyty. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że w przypadku tłumaczeń z języka francuskiego jego nazwisko jest gwarantem dobrej roboty. I ten tom zbiera cztery pierwsze albumy z lat 1969-1972. Dodatkowo dostajemy świetny wstęp, który nie tylko przybliża okoliczności powstania serii i sylwetki jej twórców, ale też daje pewien pogląd na sytuację komiksu frankońskiego w momencie jej debiutu. Tak powinno pisać się wprowadzenia. Mamy tutaj multum informacji, które zachęcają do zgłębienia tematu na własną rękę. Jest sporo podpisanych ilustracji, wiemy, kiedy powstały, wiemy, skąd zostały zaczerpnięte. Bardzo chciałbym, żeby stało się to standardem również u naszych wydawców. Oczywiście, jeżeli decydują się oni uzupełniać swoje komiksy jakimiś materiałami dodatkowymi. Tytułowy bohater wzorowany na Jamesie Bondzie jest amerykańskim agentem agencji, najbardziej tajnej organizacji bezpieczeństwa międzynarodowego. W pierwszym albumie zatytułowanym Rekin, który umarł dwa razy, działając jeszcze w pojedynkę, musi odnaleźć zaginiony okręt podwodny wyładowany skarbami III Rzeszy. W drugim, stając na czele komanda Kajman, musi zniszczyć bazę terrorystów ukrytą w tropikalnej dżungli. Trzeci album Oczy bez twarzy opowiada o tajemniczym przeciwniku, który próbuje wyeliminować członków komanda, a czwarty, Sparaliżowane miasto, o wyjątkowo ambitnej próbie kradzieży.
Realistyczne rysunki Williama Vance'a powinny być już dobrze znane wszystkim polskim fanom komiksów frankońskich. Ten artysta odpowiadał m.in. za ilustrację do chociażby Trzynastki. Niestety w pierwszych częściach Bruno Vance nie dostał zbyt wielu okazji, aby zaszaleć. Przeważają tutaj małe panele, scen akcji nie jest aż tak dużo, jak można by się spodziewać. Cóż, te rysunki są wyraźne, precyzyjne, kadrowanie bardzo tradycyjne. Powiedzmy to sobie od razu. W pierwszym tomie Bruno Brazila zdecydowanie czuć, że czytamy komiks dla dorastającej młodzieży pisany 50 lat temu. Postacie opisują nam to, co aktualnie robią. Złe charaktery ze szczegółami opowiadają o swoich planach. Fabuły są pełne głupotek, nie da się ich w żadnym momencie brać na poważnie. Współcześnie te historie nie miałyby prawa ukazać się w takiej formie, chyba że jako pastisz kina akcji albo hołd dla serii w stylu Mission Impossible. Skoro już to wiesz, potencjalny czytelniku, musisz sobie zadać jedno ważne, ale to bardzo ważne pytanie. Czy te wszystkie rzeczy będą ci przeszkadzały? Ja nie miałem najmniejszych problemów, aby przejść nad nimi do porządku dziennego i uznać, że tkwi w nich część uroku tej serii. Jasne, pierwsze cztery części przygód Bruno nie spełniają większości standardów dzisiejszych akcyjniaków, zresztą daleko im nawet do pierwszych albumów trzynastki, ale jeżeli nie podejdzie się do tych historii za bardzo poważnie, to lektura tego tomu sprawia dużo radości. Z informacji, które znalazłem w sieci, wynika, że od piątego albumu, który ukaże się w drugim tomie tego wydania, seria poważnieje. Postacie z głównym bohaterem na czele mają nabrać głębi, zakończenia poszczególnych historii ponoć przestają być aż tak przewidywalne. Na zweryfikowanie tych opinii przyjdzie nam pewnie trochę poczekać, ale to też może być jakiś argument przemawiający za tym, aby dać Bruno Brazilowi szansę. Według mnie nie jest to seria, która przekona do siebie czytelników nie mających wcześniej do czynienia z tego typu komiksami, ale miłośnicy Frankonów powinni się przy niej dobrze bawić. Dostałem prośbę, żeby opowiadając o komiksach dodawać informację, czy dany tytuł nadaje się dla dzieci. I tak szczerze to chyba nie czuję się za bardzo kompetentny, by wypowiadać się w tej kwestii, bo wydaje mi się, że najlepiej przed sprezentowaniem dziecku komiksu do czytania samemu go przeczytać i docenić. Ale spróbuję w ten sposób. Bruno Brazil tom pierwszy, nagość nie występuje. Sceny przemocy umiarkowane, bójki, strzelaniny, postacie giną, ale krew nie jest pokazana. Wulgaryzmy, żaden nie rzucił mi się w oczy. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jest już nas prawie setka. Następnym razem zobaczymy się przy podsumowaniach moich czerwcowych zakupów, a potem wracamy do komiksów Studia Lain. Do usłyszenia. Cześć.